dwunastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na kanale Y K Studio wydarzyła się pewna niespodziewana oraz dziwna sytuacja. Podczas gdy rzeczy takie jak ilość subskrypcji czy nazwa zdają się być bez zmian, studio straciło nagle swoje logo, baner i co najważniejsze, wszystkie filmy. Założyć oczywiście można, iż Y K Studio przechodzi jakieś zmiany. Być może ekipa chce zmienić swój wizerunek lub zacząć przygodę na nowo, od zera. Z drugiej strony sam serwis YouTube znany jest ze swoich dziwnych bugów oraz nietrafnego namierzania nieodpowiednich filmów i w zasadzie takie rzeczy mogły zdarzyć się i tutaj. Ale co jeżeli prawda wygląda zupełnie inaczej? Wiemy przecież z teorii o szóstej części Tricksów, że jeśli chodzi o xParkourTeam, to sytuacja może nie być taka trywialna. Dla zdziwionych i z lekka niewtajemniczonych dodam, iż xParkourTeam i Y K Studio są ze sobą w silny sposób połączone. Ale o co dokładnie może chodzić? Od dwa tysiące siedemnastego roku, a dzięki Retconowi to i od pierwszego filmu z X P T C U, symbolem oraz ikoną uniwersum stał się niejaki Shriek. Istota z innego wymiaru, która jest odpowiedzialna za śmierć kilku ważniejszych postaci, w tym oczywiście Michała. Według kanonicznego scenariusza do The Mirror wiemy, że Shriek został pokonany i co więcej był tylko snem Kakazeta. A stąpając jeszcze twardziej po ziemi, wszystko to miało miejsce właśnie w X P T C U, fikcyjnym uniwersum jak gdyby wewnątrz kanału Y K Studio. Co jednak jeśli istnieje prawdziwy Shriek? W równie kanonicznym scenariuszu do The Deja Vu okazuje się, że Shriek może wpływać na sny. Może do nich wchodzić i nimi bez problemu manipulować. Nie zdziwiłbym się więc, jeśli filmy z X P T C U oraz sedno dzisiejszego odcinka, do którego zaraz dojdę, było sprawką cichej i sprytnej kontroli ze strony Shrika. Być może piekielny byt chciał przygotować świat na swoje przyjście, ale z niewyjaśnionych jeszcze powodów nie udało mu się dokończyć swojego dzieła. Mamy jednak wspomniane dwunastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Shriek powraca ze zdwojoną siłą, nie wpływa już na twórczość, wpływa na rzeczywistość. Wymazuje swoje poprzednie działania i to wcale nie ekipa ze studia, a on zaczyna od nowa, od zera. Podnosi się z popiołów, by raz kolejny przygotować nieświadomą niczego ludzkość na nadchodzący koniec z wrzaskami przerażenia w tle. A teraz tak na poważnie. Zostałem wkręcony w ten pewnego rodzaju A R G przez Yotosa, który owszem zechce mi wyjaśnić, o co chodzi z tymi nieoczekiwanymi zmianami na kanale Y K Studio, aczkolwiek wpierw mam zrobić film w tymże spiskowym stylu. Także proszę, oto on. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie, zapraszam do innych moich filmów, a jeśli ta teoryjka wam się spodobała, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.